Świętuje Pani dwudziestopięciolecie pracy artystycznej w tym roku. Jaki to był czas dla Pani?
Ciężko jest zawrzeć w jednym czy dwóch zdaniach dwadzieścia pięć lat. No, szybko zleciał ten czas, to na pewno. Był to czas na pewno bardzo intensywny, galopujący, dlatego tak szybko zleciał. No ale też bardzo dużo się wydarzyło w ciągu tych dwudziestu pięciu lat. No kurczę, no. Połowa życia się <laughs> wydarzyła. Tak właściwie to dopiero niedawno sobie uświadomiłam, że kurczę, to jest jednak ćwierć wieku. A, a, a mi się to wydawało tak, że to aż to wczoraj, że to Boże, to... No a to jest, a to jest tak, że stażyści, którzy do mnie przychodzą, mówią, a to ja wtedy, to ja dopiero za dwa lata miałem się urodzić na przykład, tak? Albo byłem dwulatkiem wtedy, kiedy robiłam pierwszy pokaz w Warszawie. No także, także no, uświadamiam sobie, jaki to szmat czasu i to, że moje początki dla, dla tych młodych, którzy wchodzą na scenę teraz, no to tak naprawdę to po prostu miniona epoka. Że to jest tak, jak ja w dzieciństwie słyszałam, o tam, nie wiem, wujkowie opowiadali, a pamiętasz tam w czterdziestym siódmym, no to, no to dla nich to jest taki kawał historii. Mm, Także sądzę, że się wiele zmieniło, tylko że ja nie do końca to widzę. Albo może widzę, widzę, widzę teraz powroty tego, co ja już przerabiałam oczywiście nie raz i nie dwa. Mm, no, tak, teraz mamy powrót do lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli lata mojej młodości, wtedy, kiedy ja eksperymentowałam i fascynowałam się tym, że mam y, oversize'owy y, sweter wiązany na węzeł y, albo marynarkę z gigantycznymi ramionami. No to teraz to wszystko jest na salonach, a mnie to już teraz nie interesuje, bo ja już w tej rzece byłam.